Halo, halo, tu Radio Republika. Słuchaj nas na radio T V republika kropka p l. Radio Republika to początek kolejnego etapu rozwoju Domu Wolnego Słowa. Powstało z myślą o widzach, którzy nie zawsze mają możliwość oglądania naszych programów, ale chcą być na bieżąco z najważniejszymi informacjami z kraju i ze świata oraz z aktualnymi komentarzami. Słuchacze Radia Republika mogą posłuchać na żywo Telewizji Republika lub włączyć doskonałą muzykę. Już dziś Radio Republika to także starannie wyselekcjonowane podcasty o różnej tematyce, na przykład Biznes Polska, Republika Kultury, Świat jest Teatrem, Republika Historii, czy pełne pozytywnych inspiracji na szczęście. Kolejne programy już wkrótce. Radio Republika to miejsce, gdzie informacja spotyka się z pasją, a wiedza z rozrywką. Wszystko po to, by każdego dnia dostarczać słuchaczom rzetelnych treści na najwyższym poziomie. Zapraszamy na radio T V republika kropka p l. Do usłyszenia.